Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w kolejnych garściach dotyczących spekulacji, newsów, ploteczek dotyczących GTA 6. Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło, łapkę w górę. Słuchajcie, i dzisiaj w ogóle po Twitterze szaleje informacja związana z GTA 6, a dokładnie z domeną internetową, która jest jakby stworzona, zakupiona przez Take-Two. Domena zwie się Rapponator przez 2p.com. I prawdopodobne są przypuszczenia dotyczące tego, że jest to pewne przygotowanie dotyczące GTA 6 być może lub jakiejś innej gry związanej z Take-Two, czyli firma Take-Two jest właścicielem Rockstar, czyli twórców GTA 6. I słuchajcie, wcześniej już, nie wiem, czy kojarzycie taki dodatek do GTA 4, pojawiła się tam taka postać jak Celebinator. To była taka osoba, która prowadziła bloga i w tej grze i ona tam różne plotki dotyczące gwiazd ujawniała i Take-Two miało też i chyba nadal ma wykupioną domenę, która właśnie się nazywała celebinator.com. I to miało być odnośnie właśnie takie odniesienie do tej postaci z dodatku do GTA 4 bodajże. Więc to jest bardzo ciekawe i być może jest tu jakaś zbieżność z tym nową domeną, więc może być ciekawie. Dodatkowo jeszcze Rockstar posiada taką domenę jak Rhymator i ona prowadzi, słuchajcie, do strony głównej rockstargames.com, więc to jest ciekawe i być może jest tu jakieś powiązanie dotyczące jakiejś nowej, nadchodzącej gry. Jeżeli chodzi o ten Rapponator, chyba dobrze to wymawiam, to jeszcze jutro być może uda mi się stworzyć film na ten temat, bo też są pewne spekulacje dotyczące osób, raperów, jaki mają użyczyć głosu albo dla postaci w GTA, albo po prostu muzyki, bo jak wiecie, w GTA mamy radio, są utwory muzyczne. Więc taka ploteczka dla was. Jak myślicie, czy jest w tym jakieś źdźbło prawdy? Zobaczymy. Zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawy. Myślę, że jest coś na rzeczy, tym bardziej, że właśnie już wcześniej były takie rzeczy robione przez Take-Two, że wykupywali domeny związane z grami i nawet postaciami w tej grze, więc jestem ciekaw.